Witajcie, moje piękne dusze. Witam Was po raz kolejny z zacisza mojego domu. Kochani, bardzo Wam dziękuję za wszystkie wiadomości, jakie napisaliście do mnie, jak również za te, które napiszecie w przyszłości. Ale najbardziej dziękuję Wam za to, że obdarzyliście mnie zaufaniem. To wielki zaszczyt dla mnie. Dziękuję Wam za każdą ostatnią konsultację. Każda z nich była wyjątkowa. Każda z nich niesie ogromny ładunek motywującej energii do tego, by powstawały kolejne filmy. Jeśli poszukujecie odpowiedzi na pytania, które pojawiły się na Waszej drodze, albo pojawiły się wątpliwości co do relacji, które przyszło Wam doświadczać, a może zwyczajnie potrzebujecie wymiany energetycznej z moją istotą, zapraszam Was do indywidualnej porady telefonicznej, a kontakt do mnie znajdziecie pod tym filmem. Kochani, zostałam wywołana do tablicy. Stało się to wczoraj, gdy przeczytałam jeden z ostatnich komentarzy pod jednym z filmów, który umieściłam w sieci rok temu. W filmie tym, zatytułowanym Bliźniacze dusze, fakty i mity, poruszam wiele kwestii, a jedną z nich jest kwestia posiadania tylko jednej bliźniaczej duszy. I ten temat chciałabym dzisiaj troszkę poszerzyć, przybliżyć Wam informacje i prawdę o tym, jak dokonał się podział duszy. Trzeba powrócić do samego początku, czyli do momentu, gdy absolutnie doskonała dusza przebywa u źródła. U źródła dusza przebywa w energiach miłości bezwarunkowej. Jest to jedyna znana duszy energia, bezwarunkowa miłość. Z tej zbudowany jest cały wszechświat. To pierwotny stan, stan, z którego rozpoczęła się kontynuacja całego życia i całego procesu. Dusza, przebywając u źródła, pozostaje w absolutnej harmonii pomiędzy energią żeńską i męską. Zawiera w sobie obydwie te energie. Podobnie jak cały wszechświat. Gdy dusza jest bardzo ambitna i chce doświadczać dwójnasób, decyduje o podziale.
Podział duszy, jako że składową jest energia żeńska i męska, może nastąpić jedynie poprzez rozdzielenie obydwu energii. Najprościej mówiąc, energia żeńska zostanie oddzielona od energii męskiej. I każda z nich, jeśli taką podjęły decyzję, będzie doświadczać na Ziemi w oddzielnym ciele. Przy czym żeńska energia może wybrać na Ziemi zarówno ciało kobiety lub ciało męskie. Podobnie polaryzacja męska może na Ziemi doświadczać jako mężczyzna lub może doświadczać w ciele kobiety. Wtedy mówimy o przeważającej energii męskiej u kobiety. Celem, jednym z celów po zejściu tutaj na Ziemię obydwu tych rozdzielonych polaryzacji jest przywrócenie pierwotnego stanu, czyli tego stanu, który jest znany duszy z momentu przebywania u źródła, czyli powrót do absolutnej harmonii pomiędzy obydwoma energiami. Często ten proces odbywa się na przestrzeni wielu inkarnacji. Jako że absolutnie doskonała dusza, niczym nieograniczona, przebywająca u źródła, tam nie ma tych ograniczeń. Schodząc na ziemię, przyjmuje na siebie te ograniczenia, jakie występują w materii. Trzeba też powiedzieć o tym, że warunki panujące na ziemi nie są sprzyjające dla duszy. To jest obce środowisko, wrogie środowisko. Schodząc tutaj, aby móc doświadczać tutaj na ziemi poprzez swoje ziemskie ciało, musi przyjąć programy i niektóre z reguł, które zostały tutaj narzucone. Te właśnie, to są właśnie ograniczenia, z jakimi spotyka się tutaj dusza. Często objawia się to jako szok, szczególnie dla dusz, które przychodzą tutaj po raz pierwszy. Oddzielona od źródła, oddzielona od bezwarunkowej miłości, kierując się najwyższym dobrem, przychodzi doświadczać na ziemi. Dodatkowo zadecydowała o podwójnym doświadczaniu. To jedna z trudniejszych dróg dla duszy.
Wracając teraz do teorii, że dusza może dzielić się na więcej niż dwa elementy. W tym momencie chciałabym zadać pytanie osobom, które taką teorię głoszą. W jaki sposób taki podział duszy mógłby się dokonać? Jako że wiemy, że jest, dusza jest składową zharmonizowanej energii żeńskiej i męskiej. Podział jakiejkolwiek jednostki może odbywać się, naturalny podział, zaznaczam, może odbywać się jedynie poprzez rozdzielenie elementów, z których się składa. Czyli najprościej reasumując, dusza składa się ze zharmonizowanej energii żeńskiej i męskiej. Możliwy, naturalny podział jest tylko poprzez rozdzielenie części składowych, czyli rozdzielenie elementów. Energia żeńska i męska. Podział. Dwie części. Powstają nowe dwie części. Drugie pytanie. Jaki cel miałoby rozdzielanie duszy na więcej niż dwa elementy? Skoro tak jak jest, jak powiedziałam, że proces powrotu do pierwotnego stanu bywa długi, bolesny i rozłożony na kilka, kilkanaście, a czasem kilkadziesiąt, a może kilkaset inkarnacji. Co więcej, będąc nawet w obecnych czasach, w tej inkarnacji, wiele bliźniaczych dusz, teraz wcielonych na Ziemi, nie dokona tego procesu w tych okolicznościach. Wiele z bliźniaczych dusz zejdzie jeszcze raz na Ziemię. A mówimy o dwóch rozdzielonych elementach. Gdyby tych elementów było więcej, czy wykonanie tego celu byłoby w ogóle możliwe? Jakże absurdalnym jest założenie, że najwyższe źródło, najwyższe światło, niektórzy nazywają to Bogiem, zesłałoby we wrogie środowisko, jakim jest Ziemia, duszę, która jest częścią źródła, skazując ją, tak, dokładnie skazując ją tym samym na wieczną tułaczkę poprzez niezliczone inkarnacje.
Może właśnie taki przekaz da Wam odpowiedź, że taka teoria nie tyle jest absurdalna, co jest zaprzeczeniem najwyższe, dla najwyższego źródła, zaprzeczeniem istnienia bezwarunkowej miłości. Co więcej, takie teorie zazwyczaj pochodzą od osób, które bliźniaczą duszą nie są. Czyli swoje spostrzeżenia, teorie opierają na informacjach, które pozyskały z zewnątrz, z innych źródeł. Może przeczytały, może zasłyszały, ale czy zweryfikowały pochodzenie tych informacji? Od kogo te informacje pochodzą? Czy zrobiły energetyczny wgląd do źródła tych informacji? Czy przyjrzały się energiom, które miały na celu wprowadzenie takiej informacji pomiędzy ludzi na Ziemi? Chciałabym jeszcze wspomnieć o teorii tego podziału duszy na więcej niż dwa elementy. Ja wspomniałam o podziale naturalnym, czyli coś, co składa się z pewnej części elementów, może jego podział tej, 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 tego, tej części może, tej jedności może nastąpić jedynie poprzez rozdzielenie tych elementów. Więc oczywiste jest, jeśli dusza składa się tylko z energii żeńskiej i męskiej, to podział następuje poprzez rozdzielenie tych dwóch elementów, czyli mamy dwie części tej samej duszy. To jest naturalny podział. Myślę, że osoby, które przekazują takie informacje o, o tym, że części duszy może być wiele, mogą mówić także o siłowym roztrzaskaniu duszy. I tak, tu świadomie mówię roztrzaskaniu, bo dochodzi do takiego zjawiska rzadko, to po pierwsze, gdy działają zewnętrzne siły. Siły, które nie pochodzą od źródła, a ich celem nie jest najwyższe dobro.
Siły, o które, które ja nazywam siłami przeciwstawnymi, które za wszelką cenę próbowały nie dopuścić do wypełnienia misji bliźniaczych płomieni. Wówczas dusza zostaje rozdarta, roztrzaskana na kilka, czasem kilkanaście elementów. Ale jej celem nie jest uzyskanie pierwotnego stanu, przywrócenia harmonii poprzez rozdzieloną energię męską i żeńską. Taka dusza dąży do sklejenia tych wszystkich elementów, które są nią, są jej istnieniem w całość. To jest zupełnie inne zjawisko. Nie mówimy wówczas o duszy bliźniaczej. Mówimy o siłowym podziale duszy, o, o działaniu niszczącym. I jak widzicie, trudno mi jest o tym mówić. Myślę, że to nie jest odpowiedni moment. Osoby, które mają wgląd do takich procesów, tutaj apeluję do nich, aby pozwoliły sobie na ponowne spojrzenie na, ten, na, na to zjawisko. Aby zechciały zobaczyć moment tego podziału, jak on wygląda. Wszelkie te teorie mówiące o podziale duszy na większą możliwą ilość części, myślę, że wynikają często z mylnego interpretowania połączeń, jakie występują pomiędzy duszami. Czyli mylone są dusze bratnie z duszą bliźniaczą. Najczęstszy przypadek. Gdy dusz bratnich możemy mieć bardzo wiele, ale to są oddzielne, odrębne dusze, w których również harmonia pomiędzy mm, energią żeńską i męską może być zakłócona. Ale to są odrębne dusze. Dusza bliźniacza jest jedną duszą rozdzieloną w dwa odrębne fizyczne ciała. Co jest jeszcze ważnego, jeśli mówimy o duszy bliźniaczej? To jest naprawdę rzadkie zjawisko.
Przy czym właściwie każda, każda istota ludzka posiada przynajmniej jedną duszę bratnią. Mówię jedną, ale zazwyczaj mamy ich wiele w swoim otoczeniu, gdyż dusze bratnie to nie są tylko te dusze, z którymi jesteśmy w relacjach. To nie są tylko dusze członków naszej ziemskiej rodziny. Bardzo często dusza bratnia przychodzi do nas tylko na jedną chwilę. To może być przypadkowe spotkanie w sklepie, na ulicy. To może być tylko jednosekundowa wymiana spojrzenia. To może być tylko zaistnienie w naszej przestrzeni na chwilę. Wszystko zależne jest od tego, jaką rolę miała taka dusza odegrać w obecnej inkarnacji. W jaki sposób miała nam posłużyć w wypełnianiu naszej obecnej misji. Z każdą z dusz, z którą przychodzi nam doświadczać, zawarliśmy swego rodzaju umowę o wzajemnej współpracy, o wspieraniu się. I tutaj też, mm, mówiąc o współpracy, mówię o szero- w szerokim tego słowa rozumieniu. Współpraca może się kojarzyć jako z czymś pozytywnym, czyli jeżeli mm, doświadczenia pozytywne z tym się kojarzą, ale współpraca to jest również przejście przez trudne doświadczenia, które są nam potrzebne, których, które dusza chciała poznać emocje, jakie, do, jakie towarzyszą danemu doświadczeniu. Przy czym dusza bliźniacza nie zawiera jakby żadnej umowy pomiędzy swoją rozdzieloną częścią. Poza tą jedną, jedyną, że odnajdą się. Poprzez to odnalezienie rozpoczyna się proces tej harmonizacji obydwu energii. To jest jedyna umowa, którą zawierają te rozdzielone części o odnalezieniu się na ziemi, jeśli obydwie tutaj zejdą. Moi drodzy, chciałabym, abyście słuchając jakże mnogich przekazów obecnych w sieci, nie dopuszczali do siebie tak wszystkich myśli i emocji, jakie przychodzą z tym przekazem.
Dobrą metodą jest założenie sobie takiej swego rodzaju poczekalni, do której najpierw przychodzą wszystkie emocje i myśli, które do nas docierają, którą chcą do nas dotrzeć. Zostawiamy je tam w tej poczekalni na chwilę, może na dłuższy moment, nie dopuszczając ich do naszej istoty. Bezpiecznie jest powrócić do zawartych emocji, myśli, energii w tej poczekalni, pozbywając się tutaj na zewnątrz emocji, może w stanie głębokiego relaksu w czasie medytacji i ponowne przyjrzenie się temu, co tam zatrzymaliśmy. A później dokonaniu swego rodzaju selekcji, aby sprawdzić właśnie pochodzenie tych informacji, jakie energie za tym stoją, jaki był cel przekazania takiej czy innej informacji dla ciebie samego, czy dla twojego otoczenia, a może dla ogółu. Jesteśmy w momencie, tutaj na Ziemi, takim momencie, gdzie bardzo wiele dusz, nie tylko tych dusz bliźniaczych, odkrywa swoje dary i dzieje się w to sposób bardzo, bardzo dynamiczny. Właściwie takiej dynamiki wcześniej jeszcze nie było. Dary, które przychodzą, natychmiast stają się narzędziem, którym te dusze posługują się. Jakby wszystko dzieje się intuicyjnie. Często przychodzą do mnie osoby, które są obdarzone tymi wspaniałymi darami, ale mają trudność, aby tym darem pracować na ziemi. Właściwie patrząc na ich energię, wszystko jest przygotowane. I zostało mi również pokazane to, że w ostatnim czasie przychodzą do mnie właśnie tylko takie dusze. Te osoby, które zgłaszają się do mnie na konsultacje. To są dusze, które są gotowe do działania, a brakuje im jakby przekręcenia w tych ostatnich drzwiach właśnie tego przysłowiowego kluczyka. I dzisiaj we śnie było mi pokazane, że jestem tym kluczykiem, że ten mały, często półobrót wystarcza, by ta dusza przystąpiła do działania tu na ziemi. Dlatego te ostatnie konsultacje z wami naprawdę były niezwykłe.
Dusze, które przyszły jakby na wezwanie do mnie, w pełnej gotowości do działania. Zupełnie jakby czekały. Mam nadzieję, że tak właśnie się zadziało, że kluczyk dokonał półobrotu, może czasem jednego obrotu. I dzieje się. Moi kochani, tak jak powiedziałam przed chwilą, pamiętajcie o tym, aby w tym czasie, w którym jesteśmy, nie wpuszczać do siebie wszystkich informacji. Zwracam się tutaj do tych, którzy nie mają jeszcze rozwiniętej, yy, rozwiniętej zdolności natychmiastowego rozpoznawania energii. Jak widzicie, ja staram się mówić do Was w sposób jak najbardziej prosty. Chcę, aby treści przekazywane do, przeze mnie docierały do jak najszerszego grona odbiorców. Nie ubieram tych przekazów w wyszukane słowa, bo zdaję sobie z tego sprawę, że niektóre z tych słów, których jest bardzo pełno obecnie w świecie ezoteryki i różnego rodzaju osób, które zajmują się przekazywaniem informacji, że tego rodzaju słowa bardzo często są świadomie, celowo w taki sposób ubierane, aby ten przekaz nie docierał do wszystkich. I myślę, że następny film może być właśnie o tym, o przekazach tak zwanych podprogowych, czyli o ukrytym przekazie, jaki zawiera się pod postacią pewnych słów, kluczów, kluczy, przepraszam, pod postacią słów kluczy, pod postacią słów zagadek, bo właśnie takim, takimi symbolami posługuje się bardzo wiele osób w obecnym czasie. Jest to świadome działanie, aby wiedza i prawda, którą przekazują, nie dotarła do wszystkich. A głębszy cel takiego działania, tak, jest głębszy cel i Objawię to, jaki, jaki jest cel takiego działania. Wtedy będzie też Wam łatwiej rozpoznawać takie osoby. Będzie łatwiej Wam stanąć naprzeciwko takiej energii i ją zatrzymać właśnie po to, by informacja płynąca tym połączeniem energetycznym nie została Wam zaszczepiona. Na koniec podsumowanie. Duszę bliźniaczą mamy tylko jedną. Dusz bratnich możemy mieć wiele i o duszach bratnich tak, trzeba nakręcić film, bo dusze bratnie są tak samo ważne jak dusza bliźniacza, jeśli taką macie w swojej, w swojej, w swoim doświadczeniu. A może nawet ważniejsze, dlatego że występują w większych ilościach, występują globalnie i dane są absolutnie każdemu z Was. Namaste, kochani, do usłyszenia.